Cześć, tutaj, cześć, tutaj witają was Garfield i to jest pierwszy odcinek z naszej serii Wojna Królestw.
Longer.
No niestety nie, ja, ja tej serii nie nazwałem, nazwał ją kolega. Yy, właśnie się pyta on, czy kręcimy, więc mu napiszę.
Nie ja.
No i tak. Dobra. Kręcimy. Jak widzicie, tutaj niestety mamy oblężenie.
Co nie, że się mówi?
Co?
Sztucznie mówisz.
Wiem. Nie jestem przyzwyczajony, w końcu się przyzwyczaję.
No, już rzucają.
Jezu!
Nie chcę rzucają.
Dobra, włącz P V P, niech będzie.
Śnieg.
Aj, dedli mnie, a to mędy, nie?
Ja nie włączę.
Kur- <laughs> Włączysz to P V P, to nie fair. Dobra, lecę tam do was. Ła! Masakra. Kurde, nie ma światła, nie ma światła. Halo, help me, help me, help me, ktoś, ktoś mi pomógł.
No to się zaczęli, to mają.
O, dedłem go, dedłem go, uuu. <laughs> Widziałeś czym?
Michał. Kokaina.
Wyłączy, wyłączy P V P.
Kokaina mnie atakuje.
O, dedł. Kurde, ja mam tylko osiem życia. A, dedłem, kurde, głupie oko, idź stąd. Oj, oj, oj. Ej, trzeba, jak tylko będzie dzień, to trzeba od razu zbierać drewno, nie?
Mm. Ja mam swoją norę.
Aha, no bombami rzucają, jakie mędy.
Imitacji.
Ja nie chcę, ja się tak nie bawię. My dopiero zaczęliśmy, oni już kręcą dłużej.
Tak.
Kurde, no.
Będę mnie zaatakowała.
Czekaj, napiszę im, żeby nam się chociaż dali wybić.
Gdzie oni są?
Tutaj jest Wiktor. Czy Wiktor, masz downa? O, dedłem go, dedłem go.
Mów po imieniu.
No właśnie.
E, po krzywie.
No, masz downa, ale tu jest Longer, tutaj jest zit. A gdzie jest?
On tam granatami zacznie
Jest, gdzie jest Jestem Twoja Kokaina? Uciekł, uciekł.
Nie wiem. Boi się.
No, bo go dedłem raz i uciekł.
Bo jest słaby.
No wiem.
Dedłem, wiedziałem. My, to nie, my nie mamy szans, bo nie mamy w ogóle ekwipunku ani nic. Ojej. Dobra, biegniemy. Chodź, wybijamy się. Zabijemy zita i... Trzeba zdobywać drewno. Kurde, oczy, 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 uciek, uciekaj, uciekaj. Gdzie zit? Zit uciekł.
Las.
Gdzie sik uciekł? Dobra.
Ojże tam dalej.
No, żeby nas nie znaleźli tak szybko, nie? O, patrz ile zombiaków! Kurde, spadłem! Prawie.
I zabił rybę.
Kto?
No strzałą.
Aha. No bo można teraz.
Wiem, ale przypadkowo.
Aha.
Chyba.
Idę ten. Chodź, kopiemy drzewo. Ja kopę drewno.
Ja mam dużo.
Ja wezmę trochę na domek, nie? Co? Co tam mówisz?
Ja?
Coś mówisz, czy nie mówisz?
Nie.
To dobrze. Co tam kopiesz? Bo coś słyszę.
Kamień.
Kurde, oko go mnie goni. Idź stąd, oko, idź stąd, idź stąd. Kurde, no. Dednę zaraz.
Ja tak się zbugowało, no.
A, dedam, dedam, dedam. Aj, dedłem. Masakra. W nocy przeżyć to jest masakra na początku, nie?
Nie.
No, zależy też dla kogo, nie? Uff. Trzeba się szybko zabrać za domek. Na początku miałem tremę i się bałem trochę. Prawda?
Prawda. Ja niekoniecznie, ale sami ocenię. Nie sami ocenią.
No dokładnie. Czy sztucznie, czy nie sztucznie, czy fajnie, czy nie za fajnie. To wiesz, trzeba wszystko pozostawić widzom, nie?
Jeszcze ich nie ma.
Ale będą, nie? Może jacyś w końcu. Trzeba się jakoś zareklamować. Ajajajajaj. Tutaj może jakąś taką pseudokryjówkę zrobimy, nie? Czy idziemy, idziemy dalej?
Jeszcze dalej.
Dobra. Czekaj, wyklepię tego zombiaka. Chodź, idziemy.
Corruption.
Korupcja? O kurde, no to chodź, wracamy się. Bo na korupcji nie dasz rady.
Dupa, nie mam.
Kopię trochę drewna i tutaj buduję jeden domek.
O kurde, mega nie ja. Biją tyle co oczy.
Już się dzień robi, jest dobrze. Kurde! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ileś tutaj? I po mnie zaraz.
No kurde. <laughs> Ja nie chcę umierać. No po co, że ja się tutaj zwabiał?
Bo jestem hardcorem.
Właśnie widzę.
No i porobili dziury. Będę nie wiem.
No, tymi bombami. Kurde, nie da się przed nimi uciec, człowieku. O, prawie, prawie uciekłem. Pomóż!
Idą?
Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Jaki żal. Muszę lecieć szybko na spawn.
No, spanie się nie zabiją.
Ale nie, bo tam się zamk zamknę w budynku, nie? Kupię sobie jakieś strzały czy coś.
Nie wyjdziesz.
Ojej, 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 goni mnie. Ha, uciekłem mu. Zaraz y, łuk sobie zrobię. Dobra, mamy łuk. Idę do tego...
Aha. To bo on tam daje golda, aż wyrzuca z siebie golda.
Dwa życia mi zostało.
On wyrzuca z siebie golda.
Yy, słychać kogoś było w tle?
Nie, nie słyszałem.
To dobrze.
Albo jestem głuchy, albo...
Ale nie powinno być słychać nic w tle.
Albo... Pomóż mi z tym gnojem.
No jak? Jak nie mogę wyjść?
Goni mnie.
Ej, dobra, kończę. Kończę odcinek. No to y, żegnamy się z wami, nasi widzowie. No i cześć, papa.
No papa.
U którego... A, dobra, już nieważne sobie kupię. Tu jest tutaj.
U merchanta. Me, merchanta.
czterdzieści pięć strzał mam. Powinno wystarczyć, nie?
Mm.
Yeah.
Dobra, chodź, biegniemy na naszą połowę szybko, póki jest dzień. O, wyszedł MaszDowna, czemu? Ciekawe czemu.
Dobrze.
No może, może już kończą, nie? A my dopiero zaczynamy.
To by się... To by raczej wszyscy wyszli.
No, a nie, może coś mu wypadło albo coś, nie wiem. O, ten slime.
Nie, nie wiesz, o który mamy kończyć? Film, odcinek?
Wiem, wiem. Y, mamy kończyć o szesnastej pięćdziesiąt osiem, bo zaczęliśmy o szesnastej, y, o szesnastej czterdzieści siedem. Więc wiesz, pierwszy odcinek będzie krótki, dziesięć minut. Na którym się niestety nie wybiliśmy nic, bo nam nie dali.
Zobaczyli tylko, jak oni się wybili.
Yy, za, za minutę mamy kończyć, czaisz to? Dobra, to skończymy i zaraz zacznę kręcić następny, nie? Czemu kopiesz w dół?
To już kończysz?
O, ale mały slime. O, czekaj, no, no zaraz skończę ten odcinek. Czemu taki mały slime?